Tutaj mam sobie wyciągnąć, tak?
Tak.
Kurde. Fajny mózg. Wymień trzy alternatywne wizje swojej kariery. Modeling, fotomodeling, coś w tym kierunku. Druga, sportowiec. Eee,
Ale co to znaczy sportowiec? Że co byś robił?
spo, sportowiec, nie wiem, walczył na przykład jakieś e, ten kickboxing, jakieś M M A, coś w tym rodzaju. No, youtuber. <laughs> Youtuber, influen-, influencer.
No ale youtuberem już jesteś, to są alternatywne wizje przyszłości, alternatywne, no.
<laughs> A, alternatywne. No tak, no to jeszcze w sumie chciałbym bym być astronautą. Astronautą, o, to by było fajne. Wymienić trzy rzeczy, których pragniesz spróbować. E, nie próbowałem nigdy e, owoców morza, typu takich jakiś kalmar, więc to chciałbym spróbować.
What?
Nie próbowałem nigdy.
Ostrygi, kalmary, małże. To co żeś żarł, tylko krewetki?
Nigdy. Tak, z owoców morza tylko krewetki. Szczerze, i ryby.
Okej.
Skoczyć na bungee i chciałbym kiedyś też pilotować samolot. O, trzy ulubione gry. <laughs> To tak, na pewno znajdzie się tutaj na tej liście C S G O. E, przegrałem w niego bardzo dużo. E, na pewno znajdzie się Wiedźmin od naszej polskiej wytwórni. E, i na pewno znajdzie się... Niech będzie, niech będzie Valorant. Valorant też jest spoko. Wymień trzy techniki zdobienia paznokci. Pedicure, manicure i peeling. Dobrze powiedziałem?
Następne.
Zanuć trzy melodie, które grają ci w głowie. Polo Gang. <laughs> Polo Gang. Moonlight, Spunlight, lecimy ci Moonlight. Trzeci sezon ekipa. Ekipa. Dobra, to są te nuty. Wymień trzy sposoby na...
Na jedzenie masła!
Yy, jakie było pytanie? Zapomniałem.
Wymień trzy sposoby na jedzenie masła.
Na jedzenie masła. Łyżką, widelcem, nie widelcem, nie, yy, nożem. O, tost, yy, obmoczyć w jajku, nie? I włożyć na patelnię. Jest taki fajny tost w jajku z masłem.
Chlebek w jajku. Dobrze, też go lubię.
<laughs> No, to jest dobre. Wymień trzy polskie gwiazdy, które marzysz poznać. Yy, na pewno jest to Robert Lewandowski. Xayoo chciałbym poznać, na pewno. O, Julię Wieniawę chciałem poznać, z rodzinki kropka p l. Fajnie, fajna jest to osoba, mi się wydaje, tak przynajmniej. <laughs> Wymień trzy usterki w domu X. Jedna z nich to jest na pewno, że mamy krzywy stół od bilarda, od, od bilarda, delikatnie jest krzywy i czasami właśnie te bile jak tak wolno lecą do tego, do tej dziurki, czasami właśnie tego nas skręcają powoli i nie wchodzą, a by weszły, wiecie o co chodzi. U mnie, jeżeli chodzi o toaletkę, mam delikatnie krzywą To muszlę klozetową. Mam ją krzywą, przyznaję się. <laughs>
Muszlę klozet... Czekaj, toaletkę, w sensie toaletę.
Toaletę, nie toaletkę, no toaletę.
No, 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 muszlę klozetową masz krzywą, co to znaczy?
No jakby, że dokręcona jest z jednej strony, a z drugiej nie i ona jest taka krzywa.
I przycina ci tyłek?
<laughs> Nie, <laughs> na szczęście nie. Nie no, ja to tam trochę ogarniam, bo ja to, ja to z tatą robiłem trochę na budowę, więc coś tam ogarniam. Więc, więc mógłbym się tym zająć, ale powiedzmy, że mm, mam rzeczy do roboty.
Super.
O. <laughs> Wymień trzy y, zwierzątka, które marzysz y, poprzytulać. Chciałem na pewno poprzytulać sobie taką małpeczkę, taką słodziutką małpkę.
Ale jaką?
Chciałem kiedyś, ja nie wiem, bo ja się nie wiem, nie wiem, ale taką malutką, taką słodką, taką...
Kapucynkę.
O, kapucynkę na przykład, no. Chciałbym mieć kiedyś wilka. Wilka chciałem mieć i go też poprzytulać. Yy, mam w ogóle wilka, to jest mój tatuaż, taki wilczek, więc wilk spoko opcja. Jak się nazywała ta...
No.
Yy, yy, Luliana Su, Su, Sugus Lemur, Lemura bym chciał, one są, one są też takie fajne.
Lemur.
Yy, wymień trzy miłości z dzieciństwa. Jak ta pani miała na imię? Ja nie pamiętam, stop model, yy, już... Joanna Krupa, Joanna Krupa, ja mogłem zapomnieć. Mi się tam jeszcze podobał. Selena Gomez może kiedyś, też jak byłem mniejszy. Wydaje mi się, że nigdy nie, nie, nie zakochałem się tak w pełni jeszcze, wiecie o co chodzi, w sensie tak zakochać takie prawdziwe takie uczucie. Miałem takie jakieś zauroczenia, ale nie miałem właśnie takiej prawdziwej jeszcze miłości. No, no i nie wiem, czy na jako trzecią osobę możemy podać, niech będzie, niech będzie Julia Wieniawa, niech będzie.
Okej.
<laughs> Wymień trzech ulubionych członków ekipy Friza. No to na pewno y, jednym z trzech będzie Patec, drugim będzie Trąba. Y, I to mo- może być też płeć żeńska, nie?
Oczywiście.
No to y, Marcysia. Wymień trzech ulubionych członków e, Teamu X. Y, mam dobry kontakt ze wszystkimi, nie? Takimi mniej więcej.
Nie wątpię w to, ale musisz wymienić ulubionych trzech.
Y, no to będzie to Patrycja Moczanow, będzie to y, Natalia Karczmarczyk. Na trzecie miejsce bym dał Karol i, i Leksia. Wymień trzy, nie, wymień swoje trzy wady. Że jestem trochę niski. Czasem ciężko mi jest się zebrać do, do jakiejś rzeczy, jestem troszeczkę leniwy, ale to w niektórych sytuacjach, bo jak, jak mi na czymś zależy, to, to potrafię jakby się spiąć i, i dokonać tego, ale no często po prostu mi się nie chce. Jestem ogółem właśnie nieśmiały. Chciałem to zmienić kiedyś. Ale powoli, powoli idzie, idzie to w dobrym kierunku. Wymień swoje trzy zalety. Mm. Trzy zalety. Myślę, że jedną z zalet jest to, że bardzo szybko jakby się uczę. Jestem ambitny. No, troszkę jestem słodki, o, może tak.
<laughs> Też mam dołeczki, więc y, właśnie dzie- dziewczyny często mówią, że y, zamieszkałyby w nich, albo żeby mnie skropały.
No. O Jezus!
Coś takiego się dzieje, no. Wymień trzy sposoby na podryw. Oh shit. Ja nigdy nie miałem jakichś określonych sposobów, zawsze byłem po prostu sobą, nie? Bo to, to też jest sposób na podryw, bycie sobą. W sumie sprawdza się to dosyć często u dziewczyn, ja nie wiem, ja tak nie robię, ale zauważyłem, że po prostu jak masz wywalone, to, to dziewczyny za tobą idą, a jak się starasz, to...
Na bank. Tak to ty, Czarek, tej miłości nigdy nie znajdziesz, no.
No, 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 no widzisz, no i trzeci sposób y, romant, ro, romantyczny, y, amigo.
O, ja wybieram romantycznego amigo.
Wiecie, jakieś gwiazdy. Ja jestem ogólnie właśnie takim, można powiedzieć, takim romantykiem i ja lubię takie rzeczy robić. Wymień trzy najgorsze kary z dzieciństwa. Jedna z najgorszych kar, moi drodzy, którą bardzo często e, miałem okazję doświadczyć, e, to deska przy ścianie, w sensie, no tak? Dobrze mówię? Deska? Nie, krzesełko, krzesełko. Robiłaś kiedyś tak?
Nie, mi, nigdy mnie tak nie karali. Co to znaczy? Że mama ci kazała...
To jest, to jest bardzo mocne ćwiczenie na uda. I to jest ciężkie.
A, że bez krzesełka. I ile ci tak kazali siedzieć?
No be, bez krzesełka, no parę minut na przykład. To, to też na koloniach, czy tam na różnych takich rzeczach też były takie kary. E, druga kara, na której jest najczęściej smutno, bo siedzisz sam, to jest bycie w kącie. Najbardziej mi zależało, żeby oglądać Cartoon Network Ben dziesięć na przykład, czy coś. I jak miałem karę na to, to była lipa. <laughs> No, było ciężko. E, dzięki wszystkim za oglądanie. Cześć.